Jakie jest idealne miejsce na spędzenie popołudnia w romantycznej scenerii? Kino, restauracja, a może tramwaj? Dzisiaj było to możliwe, a wszystko za sprawą walentynkowej akcji Zakochana Bana.
Zakochana Bana to jest taki projekt, który realizujemy od kilku lat w tramwajach śląskich, zapraszając wszystkich zakochanych, ale też tych, którzy poszukują miłości, do bardzo romantycznego, rozśpiewanego, wesołego tramwaju, który Zakochaną Baną właśnie nazwaliśmy. Tramwaj kursuje w samym sercu Katowic, tu gdzie bardzo wiele restauracji, knajpek, dokąd zmierzają zakochani.
Wnętrze ozdobione miłosnymi symbolami, romantyczna muzyka i słodki poczęstunek sprawiły, że tramwaj kusił do przejażdżki wszystkich zakochanych i poszukujących miłości.
Inicjatywa 14 Walentego zawsze jest godna powielania, aby jeszcze Państwo tutaj się bardziej kochali, bardziej się by wyrażali te uczucia, bo miłość to jest to, co spaja cały świat i przez nią wszystko się tutaj wydarzy i będzie się działo.
Pomysł bardzo oryginalny. W tym roku mamy tutaj właśnie inny wagon niż zwykle, więc jest jakaś inaczej jest niż zazwyczaj, tak? Pomysł też bardzo fajny, bo można komuś wyznać miłość swojej drugiej połówce, na pewno też jakaś atrakcja.
Ja bardzo jestem zadowolony i zachwycony i to jest bardzo ciekawy pomysł, bo co roku to odbywa się.
Pierwszy raz w tym uczestniczycie?
Pierwszy raz jest, no pierwszy raz akurat, to racja.
Zakochana bana jak co roku wypełniła się zakochanymi, a kto wie, być może dzięki niej udało się komuś poznać swoją walentynkę.